Nie odpisują na Twoje maile? Smuteczek. Podam Ci dzisiaj trzy proste metody, które sprawią, że będą odpisywać. Metoda numer jeden. Zdradził mi ją kolega Paweł, któremu kiedyś poprawiałam mailing i spytał: Aśka, a czemu Ty na końcu nie zadajesz żadnego pytania? Zaczęłam się zastanawiać i wtedy przypomniałam sobie książkę Pawła Tkaczyka Grywalizacja, gdzie pisze o tym, że jeżeli zadajemy komuś pytanie i czekamy na odpowiedź, to w jego mózgu rozświetla się ośrodek ciekawości, który jest bardzo blisko ośrodka bólu. Ciekawość nas po prostu swędzi. Pomyśl, jak nie możesz przypomnieć sobie na przykład nazwy piosenki, wkurza cię to. Druga rzecz, która może sprawić, że to jest tak skuteczne, to jest efekt owsiankiny. Mamy tendencję do zakańczania rzeczy rozpoczętych. Pytanie to jest właśnie taka niedokończona klamra. Drugi sposób, użyj słowa ponieważ. O tym z kolei przeczytałam w eksperymencie Ellen Langer. Dawno, dawno, dawno temu na uczelniach były długie kolejki na ksero i ona zrobiła taki eksperyment. Podzieliła studentów na dwie grupy. Każda z tych grup miała wbić się w kolejce ksero, żeby skserować przed innymi. Jedna grupa mówiła, proszę przepuść mnie, a druga mówiła, proszę przepuść mnie, ponieważ, i tu podawała jakiś durny powód, na przykład chcę coś skserować. I użycie tego słowa ponieważ sprawiło, że dziewięćdziesiąt procent osób przepuszczało taką osobę w kolejce, podczas gdy bez tego słowa tylko sześćdziesiąt procent. Używam tego słowa, ponieważ jako wytrych piszę na przykład, proszę o odpowiedź na mail, ponieważ jest poniedziałek i źle znoszę brak odpowiedzi. Zgadnij, czy działa. Trzecia metoda, o której przeczytałam w książce Sekrety copywritingu Jima Edwardsa, to użycie słów P S. Kiedy już napiszesz cały mail, podpiszesz się, dodaj na końcu P S i daj tam turbo ważną wiadomość. Czemu? Ponieważ uwaga ludzi jest skoncentrowana na początku i na końcu. E, koniec jest miejscem, gdzie sprawdzamy, co trzeba zrobić. P S jest dobrym momentem na wbicie oferty handlowej albo czegoś o ograniczoności. Na przykład zapraszam Cię na szkolenie, P S zostały mi tylko dwa miejsca. Ta końcówka w listach jest czymś takim, no już mniej sprzedażowym, mniej biznesowym i mam wrażenie, że jeszcze wciąż, e, ludzie nie traktują tego miejsca jako coś stricte sprzedażowego. Trzy metody. Pytanie, ponieważ, P S. Bibliografia na końcu. Jeśli Ty masz swoje metody, podziel się proszę w komentarzu.